Przed laty, zanim moje życie zamieniło się w pole bitwy, wszystko było jak z bajki. Poznałam Marcina, miłość mojego życia, w małej, przytulnej kawiarni w samym sercu miasta. Nasza historia rozwijała się jak najpiękniejsza opowieść, pełna małych gestów, szczerych uśmiechów i wspólnych marzeń. Byłam jedynaczką, wychowaną w skromnym, ale pełnym miłości domu. Moi rodzice nauczyli mnie wartości pracy, uczciwości i szacunku dla drugiego człowieka. Wtedy jeszcze nie wiedziałam, jak bardzo te wartości zostaną wystawione na próbę. Marcin był przeciwieństwem mnie. Pochodził z zamożnej rodziny, która od pokoleń prowadziła dużą firmę budowlaną. Jego ojciec, pan Jan, był surowym, ale szanowanym biznesmenem. W jego oczach widziałam zawsze chłód i powściągliwość. Od pierwszego spotkania czułam, że nie jestem mu do końca na rękę. Nie chodziło o moją osobę, ale o moje pochodzenie. Byłam zbyt prosta dla ich świata. Mimo to, Marcin nieustannie zapewniał mnie o swojej miłości i determinacji. Przekonywał mnie, że serce jest ważniejsze od konta bankowego, a on sam ma wystarczająco dużo siły, by stawić czoła ojcowskimu. Po 2 latach zaręczyliśmy się, a niedługo później wzięliśmy ślub. Ceremonia była skromna, tak jak chciałam, ale przyjęcie zorganizowane przez teściów było wystawne i pełne przepychu. Czułam się jak obcy w tym świecie. Kiedy tańczyłam z ojcem Marcina, powiedział mi, patrząc mi prosto w oczy: jesteś teraz częścią tej rodziny. Mam nadzieję, że zdajesz sobie sprawę z odpowiedzialności, jaka na tobie spoczywa. Nasze nazwisko to coś więcej niż tylko słowo. To historia, reputacja i wielkie pieniądze. Proszę, nie zepsuj tego. Kropka. Jego słowa, choć wypowiedziane z pozorną uprzejmością, brzmiały jak ostrzeżenie. A ja naiwnie wierzyłam, że to tylko jego sposób na dbanie o rodzinne dziedzictwo. Kiedy Marcin i ja myśleliśmy o własnym domu, pan Jan zaproponował nam coś, co wydawało się być gestem dobrej woli. Zaoferował, że sfinansuje remont i urządzenie willi, która była w posiadaniu jego rodziny od dziesięcioleci. Dom miał ogromną wartość sentymentalną i historyczną. Mówił, że to prezent ślubny, nasza przyszła ostoja. Moje serce przepełniła wdzięczność, a wątpliwości na chwilę odeszły w niepamięć. Wraz z Marcinem zainwestowaliśmy wszystkie nasze oszczędności, a nawet część mojego skromnego spadku po babci, w remont, który miał dostosować dom do naszych potrzeb. Spędziłam miesiące, a nawet lata, projektując każdy kąt, wybierając meble, kolory ścian, sadząc kwiaty w ogrodzie. To był nasz wspólny projekt, nasz sen, który powoli stawał się rzeczywistością.
Pan Jan nadzorował wszystko, zawsze uśmiechnięty i gotowy do pomocy, choć z lekką nutą kontroli. Nie wiedziałam wtedy, że każdy jego uśmiech, każdy gest był częścią większego, cynicznego planu. Myślałam, że wreszcie zaakceptował mnie jako członka rodziny. Myślałam, że te pieniądze to nie tylko gest, ale również symbol jego akceptacji. Pieniądze to jednak nie wszystko. Właśnie na tym się opierał jego plan. Z perspektywy czasu widzę, jak naiwna byłam. Cały mój wysiłek, cała moja miłość włożona w ten dom, była dla niego jedynie narzędziem. Czułam się jak w bajce, nie zdając sobie sprawy, że w tej bajce to ja jestem złym charakterem. Czułam, że pan Jan wreszcie zaufał mi na tyle, by oddać w moje ręce coś tak cennego, jak ten rodzinny dom. Ale wszystko to miało swój ukryty cel, o którym miałam dowiedzieć się w najgorszy możliwy sposób. Pewnego popołudnia, gdy siedzieliśmy z mężem przy kominku w naszym nowym, pięknym salonie, zadzwonił telefon. Był to teść, pan Jan. Jego głos, zawsze opanowany, był teraz dziwnie napięty. Zlecił nam pilne spotkanie w jego gabinecie na następny dzień. Poczuliśmy narastający niepokój. O co może chodzić? Zapytał mnie Marcin, ale żadne z nas nie miało pojęcia. Następnego dnia, po przyjeździe, pan Jan przywitał nas z pozorną uprzejmością, ale atmosfera była tak gęsta, że można by ją kroić nożem. Usiedliśmy na skórzanych fotelach, a on, jak zawsze, zajął swoje miejsce za potężnym dębowym biurkiem. Po chwili milczenia, które wydawało się trwać wiecznie, podał Marcinowi teczkę. W środku były dokumenty prawne. Marcinie, musimy omówić kwestię domu, powiedział. Ostatnie zyski firmy są niezadowalające. Muszę zreorganizować nasze aktywa. Dom, w którym mieszkacie, musi wrócić w posiadanie firmy. Jest to konieczne dla jej przetrwania. Marcin wstał z miejsca, zdezorientowany. Ojcze, ale co to ma wspólnego z domem? Przecież to miał być nasz dom. Mój i twoje imię. Zostawiliśmy w nim serce i całe oszczędności. To nasz dom. Jego głos drżał, gdy patrzył na ojca, który pozostał niewzruszony. To zawsze był i będzie dom firmowy, synu. Nigdy nie zmienił właściciela. Dokumenty na to wskazują. Wasze pieniądze były częścią inwestycji w firmę, a nie w nieruchomość. Te pieniądze były przeznaczone na remont, tak jak ustaliśmy. Po prostu spłacałeś remont.
Pan Jan mówił to z zimnym spokojem, jakby omawiał biznesową transakcję, a nie nasze życie. Wtedy wpadł mi w oko drobny szczegół, który z perspektywy czasu miał nabrać ogromnego znaczenia. W rogu jednej z kartek, leżących na biurku, widniała pieczęć adwokacka i podpis, który wydawał mi się znajomy. W tamtej chwili wszystko, w co wierzyłam, rozsypało się jak domek z kart. Patrzyłam na niego, starając się zrozumieć, jak ktoś może być tak podstępny. Ale pan Jan. Pan powiedział, że ten dom jest prezentem ślubnym. Powiedział pan, że mam dbać o niego jako nasz dom. Myślałam, że to nasz dom. Mój głos drżał z niedowierzania i gniewu. Byłaś bardzo naiwna. Twoje imię. Nigdy nie powiedziałem, że dom będzie twój. Słowa nasz i mój są bardzo ważne w biznesie. Ten dom jest nasz w sensie, że należy do naszej rodziny, a co za tym idzie, do firmy. A ty, jako intruz, w nim nie mieszkasz. Tak, intruz, nie jesteś z tej samej gliny. Nie masz tu żadnych praw do żadnej własności. Jesteś tutaj tylko dlatego, że mój syn cię poślubił. Ale to się zmieniło. Słowa te uderzyły mnie jak cios w twarz. Poczułam, jak łzy napływają mi do oczu, ale postanowiłam nie płakać. Nie chciałam dać mu tej satysfakcji. Jesteś tylko jego żoną, a nie spadkobiercą. Ta nieruchomość należy do firmy i zostanie sprzedana, aby ratować nasz biznes. Jesteś niczym więcej niż chwilowym gościem w domu, który zawsze należał do rodziny, a nie do intruza z zewnątrz. Wtedy zrozumiałam, że to nie jest tylko kryzys finansowy. To była przemyślana strategia. Pan Jan nigdy nie planował, że zamieszkamy tam na stałe. Chciał nas oszukać, a następnie wyrzucić. Ostrzeżenie na weselu, jego dziwny uśmiech, gdy pytałam o remont, wszystko nagle nabrało sensu. To była zemsta za to, że poślubiłam jego syna bez jego akceptacji. Czułam ból, nie tylko z powodu utraty domu, ale z powodu zdrady zaufania, które mu darzyłam. Zrozumiałam, że każdy jego gest, każde słowo było starannie zaplanowane. Chciał, żebym włożyła w ten dom całe serce, bym poczuła, że to moje miejsce, a potem zabrał mi to wszystko. Wtedy przypomniałam sobie o tym, co działo się w rogu gabinetu. Zauważyłam gruby zasegregator. Na jego grzbiecie widniał napis, który w tamtej chwili nic mi nie mówił, ale teraz, nagle, wszystko wskazywało na to, że musi być ważny. Tytuł: Działki i nieruchomości, dokumentacja historyczna.
Wiedziałam, że to było miejsce, gdzie szukałam swojej szansy. To było miejsce, gdzie mogłam odkryć prawdę. Dni po tej rozmowie były koszmarem. Marcin, choć załamany, podjął desperackie próby rozmowy z ojcem, ale każda z nich kończyła się fiaskiem. Pan Jan był nieugięty, a jego prawnik wysłał nam pismo, w którym dawał nam 30 dni na opuszczenie willi. Nasze życie, które z taką pieczołowitością budowaliśmy, zamieniało się w ruinę. Wtedy, w głębi rozpaczy, przypomniałam sobie o małym, niepozornym szczególe, który zauważyłam w gabinecie teścia. Zamiast płakać, postanowiłam działać. Zaczęłam kopać. Zaczęłam od wszystkiego, co mogło być związane z firmą. W sieci, na różnych stronach, szukałam informacji o wszystkich dokumentach. Przez wiele nocy spędziłam godziny na przeglądaniu dokumentacji firmowej, której część była publicznie dostępna. Przekopywałam się przez archiwa, akty notarialne i pisma sądowe. Szukałam każdej wzmianki o willi, którą pan Jan uznał za swoją. Wtedy, w końcu, znalazłam coś, co zmieniło wszystko. Znalazłam wzmiankę w archiwach, która dotyczyła willi i jej historii. Był tam odnośnik do dokumentu, którego wcześniej nie zauważyłam. Umowa z 1995 roku, podpisana przez pana Jana, w której przekazał willę swojemu bratu, a ten, 3 lata później, przekazał ją swojemu synowi. Dokument był tak stary, że nikt go nie zauważył i co ciekawe, w ogóle nie było go w księgach wieczystych. Przeczytałam go po raz drugi, a potem trzeci. Zdumienie. Był tam zapis, który całkowicie zmieniał sytuację. Willa została przekazana kuzynowi Marcina. Kuzyn, który był prawnikiem, ale zerwał kontakty z rodziną lata temu. Szybko się z nim skontaktowałam i umówiłam na spotkanie. Okazało się, że kuzyn od lat próbował odzyskać willę, ale teść ukrył dokumenty i sfałszował pewne dane. Kuzyn nie miał wystarczających środków finansowych na prowadzenie sprawy. Wtedy wpadłam na genialny pomysł, który mógł odwrócić całą sytuację. Zaproponowałam mu umowę, która była tak genialna w swej prostocie, jak i zawiła w konsekwencjach. Postanowiliśmy założyć firmę. Firma miałaby za zadanie kupić od kuzyna willę. Tak, kupić, za symboliczną złotówkę, a po wygranej sprawie oddać mu ją, tak jak było pierwotnie ustalone. Ale warunkiem było, że to ja i Marcin będziemy mieszkać w willi. Tak, to był zwrot akcji, który odwrócił wszystko. Kuzyn nie miał pieniędzy, ja i Marcin też.
Ale znalazłem kogoś, komu mogło pomóc. To była moja babcia, która, jak się okazało, była moją rodziną, a nie moja babcia od strony matki. Po śmierci rodziców, w jej testamencie, zostawiła mi wszystko. Nie tylko pieniądze, ale również willę, która w papierach widniała jako działka budowlana. Okazało się, że moja babcia i ojciec pana Jana byli rodzeństwem, a dom był ich spadkiem, który został podzielony na dwie części. Jedna dla mojego dziadka, druga dla ojca pana Jana. Pan Jan, nieświadomy tego, że jego ojciec podpisał dokument, który dawał mi prawo do willi, chciał ją sprzedać. I na tym właśnie miała polegać cała moja strategia. Wiedziałam, że to nie będzie łatwe. Wiedziałam, że pan Jan będzie próbował walczyć ze mną, z nami, ale nie mogłam się poddać. Miałam teraz broń w ręku, i to bardzo potężną. Wtedy, po wielu tygodniach zbierania dowodów, staliśmy w sądzie. Sędzia zaczął od wypowiedzi pana Jana, który jak zawsze próbował pokazać się z najlepszej strony. To jest skandal. To ona, twoje imię, jest tutaj intruzem. Chce odebrać nam to, co należy do naszej rodziny od pokoleń. Moja firma jest w tarapatach, a ona, w imię chciwości, chce nas zniszczyć. Sędzia słuchał go cierpliwie. Kiedy pan Jan skończył, sędzia skierował wzrok na mnie. Wtedy wstałam i zaczęłam mówić, z uśmiechem na twarzy. Proszę, wysoki sądzie, niech pan Jan pokaże dowód, że willa należała do jego firmy, albo do niego. A ja pokażę dokument, który udowodni, że willa należy do mojej rodziny, nie jego. Kropka. Sędzia poprosił o dokument. Wtedy mój kuzyn, który stał obok mnie, podał mi grubą teczkę, a ja podałam ją sędziemu. Pan Jan, widząc to, zbladł. W jego oczach widziałam zaskoczenie, a jednocześnie strach. Sędzia, po chwili, przeczytał dokument. I wtedy, w tym momencie, cała sala zamarła. Sędzia, po przeczytaniu dokumentu, spojrzał na pana Jana z nieskrywanym zdziwieniem. W sali zapanowała absolutna cisza. Wszyscy czekali, wstrzymując oddech, na słowa, które miały odmienić losy tej sprawy. Sędzia, opanowanym, ale wyraźnym głosem, zaczął czytać. Według tej umowy, podpisanej w 1995 roku, willa, o której mowa w tej sprawie, została przekazana z pełną dokumentacją na nazwisko, imię babci.
Umowa została podpisana przez imię dziadka i jest poświadczona notarialnie. A to oznacza, że willa należy do imię babci, a nie do pana, panie Janie, ani do pana firmy. Co więcej, jest tam notatka, że willa została podzielona na dwie części, z czego druga część należała do pana ojca, ale po jego śmierci pan nie poinformował nikogo o tym, że jego brat przekazał wszystko swojej wnuczce. Moje serce biło jak szalone. W tym momencie poczułam, że całe moje życie zmienia się o 180 stopni. Pan Jan, który jeszcze chwilę temu był pewny siebie i arogancki, teraz wyglądał jak człowiek, który właśnie stracił wszystko. Jego twarz była szara, a oczy, które zawsze były zimne, teraz były pełne strachu. Prawnik pana Jana próbował coś powiedzieć, ale sędzia nie pozwolił mu na to. Wobec tego, willa należy się w całości, twoje imię. Pana działania, panie Janie, są bezprawne i kwalifikują się do wszczęcia postępowania karnego. Pana próba przejęcia willi, która de facto nigdy nie należała do pana, to oszustwo. A ja, z uwagi na te dokumenty, jestem zmuszony to wszystko zgłosić. A teraz proszę opuścić salę. Pan Jan, w szoku, wstał z miejsca. Czułam, że złość, którą czułam do niego, teraz zmieniła się w litość. On, człowiek, który chciał mnie zniszczyć, teraz sam był zniszczony. W tym momencie poczułam, że wygrałam. Ale nie wygrałam dla siebie, wygrałam dla sprawiedliwości. Po wyjściu z sali, Marcin podszedł do mnie i mocno mnie przytulił. Nigdy nie przestawaj mnie zaskakiwać, powiedział mi, ze łzami w oczach. Jesteś najsilniejszą kobietą, jaką znam. Czułam, że to, co się stało, było dla nas ogromną lekcją. Nauczyliśmy się, że nie zawsze pieniądze i wpływy są najważniejsze. Nauczyliśmy się, że czasem, w najgorszych momentach, trzeba walczyć, nawet jeśli wydaje się, że wszystko jest stracone. Historia, którą przeżyłam, to nie tylko historia o willi. To historia o walce, o sprawiedliwości i o tym, że w życiu nie zawsze wszystko jest takie, jakie się wydaje. To historia o tym, że nawet w najtrudniejszych chwilach trzeba mieć wiarę w siebie i nie poddawać się, bo w końcu prawda zawsze wyjdzie na jaw. A wtedy nawet największy przeciwnik może być pokonany. Wspominając tamten dzień, jedną rzecz wiem na pewno. Nigdy więcej nie pozwolę, aby ktokolwiek mnie wykorzystał. Nigdy więcej nie pozwolę, aby ktoś traktował mnie jak intruza w moim własnym życiu. Bo to jest moje życie, a nie cudze.
I nikt, nawet teść, nie ma prawa mi go zabierać. Pamiętajcie o tym, bo na końcu dnia to my sami jesteśmy odpowiedzialni za nasze szczęście.